Cześć widzowie! Trochę się wzmocniłem, jak grałem z kolegą, bo 6 petów mam założonych. Ale to bez różnicy. Dobra. Widzowie, witam was na następnym odcinku na tym kanale. Przepraszam, że nie nagrywałem. Ale no. Kuzyn przyjechał. To nie mogłem nagrywać. To dlatego przepraszam was widzowie, ale już nagrywam, już jest okej. Już git. Więc pamiętajcie o jednym. Nadal 50 subów zbieramy. I nadal kolegę musimy przegonić, który ma 39 subów. Pamiętajcie. A więc subskrybujcie mnie. Bo widziałem, że na odcinku z CR7 z tej gry było aż 21 wyświetleń, a mnie nie zasubskrybowali. No dobra, tam kilku mnie zasubskrybowało chyba, albo żaden. Ale no, musimy się postarać więcej. Musi nam się udać więcej wbić. Mówię wam widzowie, jak nam się uda 50 subów wbić, to już będziecie najlepsi po prostu. Już będziecie najlepsi widzowie. Jakby co to... Odbierz. Odbierz? Zbierz. Czekajcie, bo CR7 dzwonił. No co?
Przepraszam, bo musiałem... Bo po prostu...
Dobra, ale nagrywam odcinek.
Aha.
To co? Chcesz dołączyć i ze mną? O, nowy.
Mi się łączy laptop, no to nie może.
Kup. Kup. Na razie jeszcze nie, dobra. Zanim tobie się włączy laptop.
Ale mogę na telefonie mogę.
No to na telefonie to ok.
Nie będzie mnie, ale nie będzie mnie wywalać.
To już masz swój net?
No.
Wreszcie.
Ale jutro mogę go nie mieć.
Co?
No bo mama mi, bo 17 nie mogę dzwonić. Mama mi doładowała 10 giga. Nie wiadomo, czy jutro mi się skasuje, czy nie.
Okej.
Jutro po południu podobno mi się ma skasować, ale nie wiem.
W ogóle te skrzynki nadal się, tych balonów się nie da rozwalać, trochę jest, nie wiem.
Włączam laptopa, podłączam laptopa.
Za... Oczywiście, że za 22 jeszcze coinsów, nie 22 milionów coinsów,
Ej,
będziemy mieć jajko.
czy ty nagrywałeś odcinek jak być najlepszym piłkarzem albo że będę najlepszym?
Tak? A co?
Ha, bo ja nie mam na kanale, a mama ma. Serwuję. Znaczy...
Jak nie? Jak nie masz? Jak nie?
No nie mam tego odcinka. No nie mam. Nawet chodzę na twój kanał. Nie mam. Chodź na kanał. Ej, ja, no.
Masz? Zakrywasz mikrofon.
Aha, zapomniałem. No nie mam.
Nie ma?
A da się tu gdzieś pisać?
No to nie wiem.
No bo ja, a wiesz, jaki ja mam dzwonek na dzwonienie?
Widzowie, za...
Jak ty do mnie dzwonisz?
Poczekaj!
Ja dam gdzie...
Poczekaj! Widzowie, za sekundę właśnie będzie już tutaj 30 milionów coinsów. I... O, już jest 30 milionów. O, max poziom, dobra. To robię odrodzenie. I teraz idziemy kupić jajko. To też jakiś typ kupuje aż te. Mnie na to jeszcze w ogóle nie stać. Widzowie. Pyk! Splash card.
Miałeś nie ładować sobie. Tam to jest mój abonament, kurwa.
Ale w sumie dobry.
Jak tak. Jak Nie ładuj.
Następna kraina za 100 milionów, tak jak wcześniej widzieliście, jak miałem na przykład tak kamerę, albo inaczej, o tak, nie wiem. Ale widzieliście? Ten film może krótko trwać, trochę. Ale jutro na pewno dłużej. Jutro dłużej. A będzie ładnie.
Zwykle u mnie.
Obiecuję, to ja jestem parku w Rosji.
Sezona.
To ja jestem parku w Rosji. Tylko z włosami. To ja jestem... Nie. To jest...
A?
To jest z tamtej strony. To ja parku w Rosji. To ja parku w Rosji. <laughs> O, tak. Idealnie wyglądam.
Pomogła się, wiesz, nie wydawaj.
Nie widać?
Ty, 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 ty. Holiday, yeah, holiday. Mega moneta, punkt zwierzaka i balony trenera, nowe rzeczy w strefie Mountain Falls jakieś. Nie wiem, co to jest za kraina. W ogóle.
Ale fajne.
Jakie to jest duże! O, coś jest w sklepie. Co mam w sklepie? Co mam w sklepie? O, o. O! O! Nie. O! Myślałem, że ten dog, który wydropiłem wtedy, będzie mocniejszy, leciutko. Ale jednak źle mi się zdawało. Ej, a co jak kupię to? To jest na przykład. Nie wiem, bo to już mam. Sprint mogę kupić. W sumie. Bo ja się tam teleportuję, to...
Dobra, ten speed co mi daje? O, ale speedrun. Iś. Do sklepu. Iś. Iś. Nie. Muszę więcej tych tokenów. Następny rebirth. Za 775. O nie. No to zbieramy, zbieramy, zbieramy. A co tam się dzieje na spawnie? Muszę zobaczyć. Jak zwykle. Nic. Nadal to coś tutaj.
Chciał
No. Dużo tych petów mam.
powiedzieć.
Dużo, dużo tych petów jest.
Ja mam fajną grę na odcinek w ogóle.
Uuu. To może... A są huge? Gdzie są huge? Huge. Aha, bo to są ekskluzy.
Tak chyba. Tak.
To jest chyba ten rynek. Czyli jedne, najgorsze. Głup. No nie powiem tego. Ale to jest prawda. Dobra. Wiem, że to jest najgorsze jajko na świecie, 8 ACR7, ale kupię. Proszę coś mocnego.
A wiesz, że
Krewetki?
mam pomysł na odcinek fajny?
No dobra, ale to nie dzisiaj ten odcinek. O, dobra, krewetkę dostałem. Tak jak ten.
Krewetkę?
Krewetkę! Tak, krewetkę! I to jeszcze...
Ale ona...
I to jeszcze... Co jest?
Ile daje?
Czemu? Ale to jest kozak! Ej, kupuj to! Kupuj te jajko, to jest zbyt OP.
No jeszcze nie mam!
Ale jak będziecie stać, to kupuj, to jest zbyt OP.
No wow, kupiłem już. Jeden mi dawał tylko 10 tysięcy.
Ale rozumiesz, że jak założysz go, to później on ci trenuje? Te pety wszystkie twoje? I będą mocniejsze?
No wow.
Moje są już mega mocne. Mój już najmocniejszy daje 54.
To jest zbyt OP.
Też tak się
Ja, ale ja mam IQ 0.
Zero, bo
CR7, możesz tam coś u siebie ściszyć? Bo tak piszczy, że mi już uszy bolą.
no pewnie ta gra. Ale jeszcze.
Odrodzenie. Dobra, mam coś OP. Mogę coś kupić OP w sklepie. Dobra, mam.
Czemu? Co?
Let's go. O, szybszy właz, czyli szybsze ten.
Ha, otwieranie szybsze.
Nie szybsze, tak, szybsze otwieranie, tak.
A ja sobie kupiłem sparinga.
A co to sparring?
No za 20.
Za ile?
30.
Za 250?
Nie!
No to mów głośniej, ja nie tak cichutko mówisz.
30!
30? No ja też to kupiłem. No. Też tak zasuwam. Niekoniecznie zawsze racja. Nie wyślij tego dziewczynie, bo cię zostawi i zje cukinię. I zagrasz tego na mandolinie. Wszystkiemu ale za tę mordę zginę. Ej, przejmujemy YouTube. Robimy co chcemy, a wy macie ból dupy. Żyjemy na fali, ciągle porówy. I prost ekipa buja się do tej nuty. Ja zjeżdżam ze zjeżdżalni. Woohoo! Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Ej, ej. Uuu. Ej, tam coś jest na dole. Dobra, jeszcze raz. Uuu, ja na górę! Dobra, 3, 4. O! Uf.
Dobra, może mi ktoś wytłumaczyć jedną rzecz. Tylko jedną, widzowie.
Ja.
Tylko jedną. Czemu Bartek poszedł na spawna?
Ja nie poszłem na spawna.
Ale gdzieś się tepnąłeś.
No po jajko.
Aha.
No jak zwykle najsłabszy. No, coś mi tam daje.
Ej, poczekaj. Pamiętam, jak sobie jakieś te pety ulepszałem, jak kiedyś grałem. W tym się chyba... Tak, tutaj się ulepszało te pety.
Czemu?
O, o, o! A mi stać w ogóle? Bro! Proszę! Bro! Na to mnie stać? Ja nie! Bro, to na co mnie stać?
Moje.
Co jest? Na co mnie stać?
A ile masz?
Czego?
No tych fioletowych.
No, 1498, ale za chwilę to się zmieni. Dobra, teraz już powinienem mógł kupić. To. To. Mogę. Jeszcze mocniejszego. Dobra, to ma różnicę. Kupiłem drugi level. Tutaj też jeszcze mogę?
Czemu nie można tych petów?
Nie, to tutaj mogę? Nie.
Chyba one są jakieś...
A cię zostawi.
Nie no.
Uuu, ile twój najlepszy pet daje?
A co cię?
Ale powiedz.
Mówiłem ci. Mówiłem ci.
50 ile?
51.
Dobra, twój najlepszy pet daje 51, a mój 65.
No wow.
Powiedziałem. A ty zawsze no wow.
No co, mogę tak mówić.
No możesz, no ale czemu no wow? Nie bądź Filipem, bo Filip też ciągle mówił no wow.
No wow, czyli no super.
A wiesz, co to znaczy po angielsku no? Czyli nie wow. Widzisz, jakiego ja mam big braina CR7? Widzisz?
Widzowie, już będę kończył odcinek. Widzimy się jutro, ale poczekajcie. Nie może zabraknąć jajka, na którego mnie stać. A więc jajko, koniec odcinka, widzimy się jutro. O, splash kot.
Ja gram taką grę, która jest fajna.
Mogłem trenera włożyć.
Mi się podoba ta gra i koniec.
Dobra, widzowie, widzimy się jutro na odcinku. Pa!